W dzisiejszym odcinku będzie wszystko o sławnym efekcie syrenki. Pyłek, który zna każdy stylista paznokci. Czym jest oraz jak nim pracować, przygotujcie się na sporą dawkę informacji.
Nazywam się Paula, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dziś jest z nami Magda.
Cześć!
Opowiem Wam, a ja pokażę wszystkie dostępne syrenki.
Zaczynamy! Kilka lat temu w każdym salonie w Polsce każdego dnia wykonywało się syrenki. Dzisiaj ten efekt jest mniej popularny, ale ciągle warto mieć syrenkę u siebie w salonie, dlatego że po pierwsze to jest niedrogi produkt, po drugie prosty w obsłudze, a po trzecie to jest kolor, taki tak jakby kolor, kolor tafli, który sprawia, że poszerzamy swoją gamę kolorystyczną, tak? Dlatego, że nakładając syrenkę na dany kolor, co nieco ten kolor zmieniamy, więc jeżeli na start przykładowo mamy dwadzieścia hybryd, a mamy też jedną syrenkę, to tak jakby mielibyśmy czterdzieści kolorów, a to lubimy. Ciekawostka, to Indigo stworzyło efekt syrenki jako pierwsza firma w Polsce i według mojej wiedzy w całej centralnej i zachodniej Europie. Stworzyliśmy ten pyłek przy pomocy naszej ukochanej Eweliny Federowicz. Nasza instruktorka z Bielawy podpatrzyła, że na rosyjskich forach rosyjskie stylistki coś tam wcierają w dyspersję i to daje ten piękny efekt tafli. Wszystkie produkty, którymi robiliśmy testy, na tamten czas dostępne na rynku nie dawały tego efektu. Chcieliśmy stworzyć dokładnie tą łunę, tą taflę, ten efekt, który nam się wtedy na tamten czas kojarzył z ogonem syreny, no i tak roboczo nazwaliśmy produkt efekt syrenki. No i tak już zostało. Efekt syrenki. Indigowa syrenka zrewolucjonizowała świat stylizacji paznokci. Kto stylizował w dwa tysiące piętnastym, ten pamięta. Jak to zrobiliśmy? Wyobraźcie sobie takie wielkie połacie pięknie mieniącej się folii i noże w kształcie heksagonów, którymi starannie wycinamy te właśnie płaty. Wszystko tutaj się liczy. Rodzaj i grubość folii, wielkość noży, cały proces, cała technologia wycinania, dlatego że po wycięciu trzeba na przykład ten produkt przesiać, aby pozbyć się tych wszystkich nieforemnych płatków, które inaczej załamują światło i sprawiają, że ta tafla nie jest tak piękna, jakbyśmy chcieli. My na przykład finalnie jedną trzecią produktu odrzucamy po to, żeby przesiać to, co w środku, to, co równe, pięknie przygotowane i dające ten najpiękniejszy efekt. Testowaliśmy kilka różnych sposobów i już teraz, <laughs> no już teraz w zasadzie od pięciu lat wiemy, jak zrobić idealną syrenkę i co nas cieszy najbardziej, nasi kochani klienci zawsze powtarzali, że to nasza indigowa syrenka jest najpiękniejsza. Na początku była tylko jedna syrenka. Potem pojawiły się wersje alternatywne, syrenka Black, Black dwa, Emerald. Następne w kolejce były syrenki pastelowe, a na końcu neonowe.
Po co nam syrenka w tak wielu odcieniach? Żeby uzyskać efekt tafli w wielu opcjach kolorystycznych. Tafla syrenki trochę zmienia kolor hybrydy, na który została położona. Czasami to wygląda fenomenalnie, dlatego że kolor zyskuje dodatkową głębię, a czasami ta syrenka zmienia kolor nie do poznania, do tego stopnia, że ciężko stwierdzić, jakim był kolorem, zanim wtarto w jego dyspersję efekt. Więc jaki z tego wniosek? Najważniejsze to nie improwizować na dłoniach klientki, tylko przygotować sobie wszystko na wzorniczkach i mieć ściągę, żeby widzieć, jak dany kolor z danym pyłkiem wyglądają. Jako że już przerobiliśmy bardzo dużo tych wszystkich opcji kolorystycznych, zaprezentujemy Wam za chwileczkę te, które w naszym odczuciu są najfajniejsze. Struktura syrenki jest wszędzie taka sama. Poszczególne syrenki różnią się odcieniem. Żeby było łatwiej, podzielimy sobie syrenki na trzy grupy: klasyki, pastele i neony. Klasyki prezentujemy na białym i czarnym podkładzie. Oto one. Pierwsza klasyczna syrenka ma multikolorową taflę z przewagą złota. Syrenka emerald, jak można wywnioskować z nazwy, tworzy taflę szmaragdową. Syrenka Black dwa jest niebiesko-zielona, a syrenka Black tworzy taflę w odcieniu niebieskim. Czarne syrenki najlepiej wyglądają na czarnym podkładzie, stąd zresztą ich nazwa. Ale pokażemy je również na białym, żeby uchwycić różnice w kolorach, na które opalizują. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale syrenka Black co nieco zarzuca biały kolor, dlatego lepiej kłaść ją na czarny podkład. Tak wyglądają wtarte syrenki w sposób klasyczny, a tak prezentują się posypane na mokry top, dając efekt szronu. Kolejna grupa to pastele. Można je położyć na biały podkład lub pastelowy, na którym staną się bardziej intensywne. W tej grupie mamy Tiffany i Pastel Pink. Tak wyglądają wtarte w biały i pastelowy podkład, a tak posypane na mokry top, czyli oszronione. Neony. Oto green, yellow, orange, pink, lila. Najlepiej wyglądają, jeśli się je kładzie na kolor bazowy korespondujący z syrenką, czyli neonowy róż na neonowy róż, żółty na żółty, a pomarańcz na pomarańcz. Tutaj widzimy neonowe syrenki na neonowych kolorach, wtarte w dyspersję oraz sypane na mokry top. Jeśli nie mamy neonów pod ręką, możemy użyć podobnego koloru bez tej neonowej mocy. Też powinno wyjść w miarę przyzwoicie. A czy zasada kładź neon na biały podkład działa również w przypadku neonowych syrenek? Nie do końca. A jak wygląda klasyczna syrenka na neonowym podkładzie? Właśnie tak. Po lewej wersji wtarta, po prawej sypana. Syrenka Mermaid jest zdecydowanie mniej intensywna niż neonowa. Idziemy dalej. Wiemy już, jak łączyć kolory, wiemy, jaki efekt chcemy uzyskać. Teraz przyjrzymy się aplikacji, żeby mieć pewność, że wszystko robimy dobrze. I nawet jeśli pojawią się jakieś niespodzianki, to wiedzieć też, jak sobie z nimi poradzić. Co takiego się może wydarzyć podczas aplikacji syrenki? Niektóre kolory po utwardzeniu mają słabszą dyspersję niż inne. Różne kolory mają różną ilość dyspersji. Co zrobić, jeśli nasz ulubiony kolor zostawia mało dyspersji, a my chcemy w niego wetrzeć syrenkę?
Nie trzeba rezygnować z koloru, wystarczy mieć pod ręką Effect Base, który nakładamy na utwardzony kolor, utwardzamy przez trzydzieści sekund i w jego dyspersję wetrzemy syrenkę i po kłopocie. Podczas wcierania pyłku możemy zauważyć, że pyłek się roluje. Co to oznacza? Że kolor był za krótko utwardzany. Żeby to naprawić, trzeba dokładnie przetrzeć całą powierzchnię wacikiem nasączonym w wipe-offie, dopalić kolor w lampie, nałożyć kolejną warstwę i utwardzić przez odpowiedni czas. Dopiero wtedy wetrzeć pyłek. Ale, ale, z drugiej strony, jeżeli zbyt długo utwardzamy kolor, dłużej niż tego potrzebuje, to stopniowo pozbawiamy go dyspersji, dlatego że za każdym razem w lampie, wychodząc, dostając jeszcze większą wiązkę światła, tej dyspersji będzie coraz mniej. I wtedy nie za bardzo jest w co wcierać pyłek. Mówimy na takie zjawisko przepalenie dyspersji. Jaki z tego wniosek? Nie możemy utwardzać koloru ani za krótko, ani za długo, tylko w sam raz. Przy naszych lampach i hybrydach ten czas wynosi trzydzieści sekund. Ważne jest, żeby nie wcierać pyłku zbyt mocno, ponieważ powstaną nam puste placki. To nie jest taki intensywny ruch, jak na przykład podczas ścierania naskórka peelingiem cukrowym. Delikatniej, z uczuciem. Tylko delikatne masowanie powierzchni paznokcia. Czasami zdarza nam się łączyć produkty, na przykład wykonując ombre. I jeśli jeden z kolorów użytych do ombre nie będzie mieć dyspersji, bo na przykład jest żelem do zdobień Arte Brillante, którym świetnie robi się ombre, to również będzie mieć to wpływ na wtarcie syrenki. W takiej sytuacji dodajemy dodatkową warstwę Effect Base na wykonanym już ombre, aby stworzyć dyspersję, w którą pyłek się wetrze. Nawet najpiękniej roztarta tafla będzie na nic, jeśli nie zabezpieczymy jej porządnie topem. Zobaczcie, tutaj widać puste placki, które pojawiły się po przetarciu dyspersji topu. To znaczy, że nie położyliśmy w tym miejscu warstwy nabłyszczającej. Warto się przyłożyć do tego ostatniego etapu stylizacji, dlatego że jeżeli tutaj nam coś nie pójdzie, to cała nasza dotychczasowa praca idzie na marne. A jeśli już jesteśmy przy zabezpieczeniu tafli topem, strategicznym miejscem, które będzie trzeba bardzo dobrze zabezpieczyć, jest wolny brzeg. Jeśli tego nie zrobimy, syrenka może nam zejść z całego paznokcia płatem. Kiedy zabezpieczamy wolny brzeg, wykonujemy taki ruch, jakbyśmy chcieli naszą klientkę pogłaskać po wolnym brzegu cieniutkim pędzelkiem. Kolejny mały grzeszek wynikający z pośpiechu to niedokładne usunięcie resztek pyłku. Trzeba się ich całkowicie pozbyć, ponieważ jeśli je zostawimy i zatopujemy, zostaną nam brzydkie farfocle i haczące krawędzie. Teoretycznie można to uratować, wygładzając je delikatnym bufferem, ale wiadomo, lepiej sobie nie dokładać roboty. Odnośnie samej szczoteczki musi mieć mięciutkie włosie, w innym wypadku może porysować lub nawet zedrzeć taflę.
Taflę syrenki zazwyczaj pokrywa się topem nabłyszczającym, ale można również matowym. Uwaga! Światłoutwardzalny mat może delikatnie rozmywać kolorowe syrenki. Żeby tego uniknąć, nie dociskamy pędzlem do powierzchni, tylko pracujemy w powietrzu. Zobaczcie różnicę. Z lewej strony dociskaliśmy mocno pędzlem, nakładając top, a z prawej leciutko pokryliśmy nim powierzchnię. Jak pewnie zauważyliście, wszystkie dotychczasowe grzeszki dotyczyły wcierania pyłków w dyspersję. Czy w przypadku efektu szronienia jest tyle samo kruczków? Całe szczęście nie. Tutaj trzeba pamiętać o tym, aby sypiąc na mokry top, wybrać produkt, który nie ma dyspersji, na przykład Tip Top. Dzięki temu powierzchnia nie będzie się po utwardzeniu kleić. Warto też delikatnie wygładzić krawędzie bufferem, żeby później nie haczyły. I jeszcze jedna uwaga, która przyda Wam się już nie tylko w przypadku syrenek, ale przy każdym efekcie sypanym. Warto mieć osobny top do syrenek i innych efektów, ponieważ jakkolwiek byśmy się nie postarali, prędzej czy później przeniesiemy jakąś drobinkę do topu. A nie chcemy jej zobaczyć na właśnie przepięknie zaaplikowanym kolorze z najnowszej kolekcji, czy takiej klasycznej czerwieni, no gdziekolwiek, tak? Syrenka ma być w syrence, a nie w stylizacjach bez syrenki. Proste. Wiem, to było sporo informacji, ale naprawdę to nie jest skomplikowane. Zapamiętajcie, a nawet jeżeli zdarzyłoby się, że następnym razem jak będziecie aplikować syrenkę, to coś nie pójdzie, to szybko sobie wróćcie do tego odcinka i sprawdźcie, co zrobiliście nie tak i to sobie skorygujecie, bo to są proste rzeczy. Naprawdę, ogarniecie to na spokojnie. A teraz dobra informacja dla wszystkich łowców promocji. Syrenka w tradycyjnej cenie kosztuje siedem złotych, a teraz, kiedy wpiszemy kod ARTISTA na wszystkie syrenki, czyli na klasyki, na neony, na pastele, pojawi się wasza ukochana promocja. No bo wiadomo, że zawsze lepiej zapłacić mniej niż więcej. Można wtedy poszaleć i zrobić większe zakupy, potestować więcej kolorów. Promocja będzie trwała do wyczerpania zapasów albo do końca wakacji, czyli trzydziestego pierwszego sierpnia. I to już koniec naszego odcinka. Jeżeli skusicie się na syrenkowe szaleństwa na kodzie Artista, to koniecznie subskrybujcie nasz kanał, dlatego że niebawem, może za dwa, za trzy tygodnie, no na pewno jeszcze do końca wakacji, pokażemy mega fajną stylizację, a w zasadzie dwie stylizacje przy użyciu syrenek. Tymczasem dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że było merytorycznie. Dajcie znać w komentarzach, która informacja była najcenniejsza. Dzięki za uwagę. Cześć!